Ach, od dawno chciałem to powiedzieć i wreszcie mogę to powiedzieć. Witam, tu Plamus, a to kolejny odcinek zagrajmy w Minecraft Single. Czy na single playerze, jak to woli. Jak widzicie, je, już gram, wróciłem do Minecraft Beta jeden kropka osiem. Ogólnie wróciłem do Minecrafta, do kręcenia. Na razie teraz y, będą się pojawiać Minecraft Weekend, gdzieś tak mniej więcej jeden dwa odcinki. Ponieważ jak w tygodniu wstawiam Gothica, bo chcę go szybko skończyć, żeby dwójkę zacząć, to będę wstawiał Minecrafta. Hmm, jak widzicie, już tutaj się bawiłem z grzybami, mam dwa <clears throat> dwie rzeczy. Tutaj tak, tu mam moją tajną skrzynkę, w której będę trzymał takie epickie, unikalne rzeczy. Tu już ciasto zjadłem. Tu mi się dużo potworów respiło, dlatego tak dziwnie jakoś oświetliłem. Teraz wam pokażę, co to zmieniłem ogólnie. Tutaj, jak widzicie, skrzynki zniknęły. Pojawił się nowy klocek, to jest ceglany, ceglany, yy, ceglany kamień. Tak samo tutaj schodki jeszcze zrobiłem z niego, tylko że on ma chyba błąd shadera i jeszcze notch musi to poprawić. Chyba że to tak miało być. Aha. Tu zastąpiłem to szkło takim szkłem, tym połowym, tym nowym. Dachu nie zastąpiałem, bo dach jest dobry. Yy, co tu jeszcze? Chyba biblioteczkę widzieliście już, to wam pokażę, co się zmieniło na dole, bo tam się chyba najwięcej zmieniło. Z tej strony, z tej strony chyba nic się nie zmieniło. Tutaj coraz częściej już korzystam z piecyku, a teraz tutaj. Dum, dum, dum! To jest mój magazyn piękny. Jak już widzicie, druga skrzynka nawet przy kamieniu jest, ponieważ już tak widzicie, troszeczkę na kopaniu się zeszło. To tak, wa- powoli wam pokażę. Tu jest drewno, czyli moje całe drewno, jakie zdobyłem. A to fajna animacja skrzynek jest. Okej, <clears throat> tu jest kamień i brukowiec, czyli brukowiec mi chodzi o to, że to po polsku jest brukowiec, cobblestone, a kamień to jest stone. Tu jeszcze mamy <clears throat> no, wiecie co. Tu mamy dirt, czyli brud. Tu mamy piasek i piaskowiec, czyli sandstone, którego jeszcze nie mam, tu pochodnie będę wsadzał. Tu, czekajcie, włączę na peaceful, bo mi się nie chce. Tego, zjemy coś. Niam, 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 tak kurczaki jem. Złoty diament, jak widzicie, mam dużo złota i diamentów. To już mój trzeci kilo diamentowy, bo tyle zmarnowałem, pokażę wam w statystykach. Bloki. I wykopałem nim tyle już tego, a był użyty trzy razy, zniszczony już był, jeden raz skraftowany. What the hell? Nie, nie rozumiem tego. Szkło już zmarnowane całe. Gravel i krzemień. Czy gravel to powinien być żużel. Tu jest cegły, jakie mam jeszcze. Tu jest tak, węgiel i żelazo, tak, tego już teraz coraz więcej rośnie. Redstone. Tu mam śnieg, którego jeszcze nie mam. Nether. Rzeczy z netheru ogólnie glowstone, netherrack. I tego. Mm, I wiecie, slow sand i tam inne. Narzędzia, czyli już tutaj rzeczy już skraftowane, które jeszcze są do użycia. Woda, lawarderka, liście i nie wiedziałem, co to jest po polsku, więc napisałem wines. Dobra, itemy ze zwierząt, barwniki, wełna, już dużo, dużo lapis lazuli znalazłem. Jedzenie, tutaj dużo mam z, dla moich psów, jak będę jakieś miał, mam mm, zgniłe ciało, ponieważ to, to jest bardzo się podobno przydaje na, dla psów. Tu mam rośliny. Mam jedno, jedno nasionko papkina znalazłem. Okej, to tak, tu mam itemy z potworów, już mam osiem endermanowych pe pereł, które jeszcze na razie nic nie robią. Dużo strzał mam, ale te sześćdziesiąt cztery to zrobiłem. Tu innych to wiecie, siodło i takie inne niepotrzebne rzeczy. A tutaj nie wiem jeszcze na to co skrzynka będzie, zobaczcie. Tutaj, tam na górze, co się teraz powinien tam zaznaczyć ten obszar, to jak widzicie tam się obciął. To jest tam właśnie nowy wygenerowany świat mój, który tak jak zwiedzałem mapę, jak widzicie, to tam mi się wygenerował nowy świat. Teraz się powinno zaznaczyć biom Wielkiego Morza, właśnie tam. Teraz ogromne, tam małe wysepki, tam to pewnie widzicie je teraz. One tam mają wielkie góry ogólnie. I jeszcze tam jest ten jeden, co tam taka większa wyspa jest jedna, to jest biom mm, bagna. Kiedyś tam jeszcze wam pokażę, zwiedzimy, bo jak zauważyliście, śnieg w połowie obcięło. Okej. Tu już pokazywałem wam, okej, to wszystko. To się wszystko, co zmieniło tutaj. Jeszcze mogliby dopracować cień skrzynek, bo on nie za bardzo taki, tu w ogóle cienia to skrzynka nie rzuca, ale mniejsza. Idziemy dalej. Jest noc, trzeba się przespać. Pokażę wam wszystko. To jest taki odcinek informacyjno-pokazowczy. Co się tu zmieniło. Nie za dużo, ale coś się zawsze zmieniło. Mm. Teraz wam pokażę z tej strony, bo mi trochę zimno w ręce. Okej. Mm. Tu się chętnie zmieniło. Tu mamy grzyby. Poka Te grzyby szybko się rozwala ręką najszybciej chyba, albo mieczem. O, tu proszę bardzo, to jest podgrzybek. Tu jest nasza farma zboża, która z każdym, z każdą chwilą po, powiększa swoje zasoby. Teraz właśnie pójdzie, po, chodźmy zebrać właściwie to zboże. Jeszcze muszę skombinować sobie automatyczną farmę z tego papkinów i, i melonów, bo to się podobno da zrobić. Widziałem gdzieś filmik, tylko go pominąłem. O tak, oj, uj, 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 o, dobra.
Ciekaw jestem, ile osób czekało na ten, na odcinek. <clears throat> Okej, bo miało być w połowie września, a już jest połowa września, więc... O Jezu, mogę trochę poczekać. Okej. Już się bałem. Dobra, już możemy sobie posadzić. Myślałem, że coś tam jest. Możemy sobie posadzić nasionka. Jak nie wiecie, jak zrobić <clears throat> taką automatyczną farmę, to po polecam obejrzeć jeden z moich wcześniejszych odcinków. Tam w nim jednym była robienie farmy automatycznej zboża. Z tego cobblestone'a i z mojego tam... Mm, z tamtego buszu, co tam na górze jest tego biomu, tego bagna, to możemy jeszcze dużo grzybów zdobyć, czyli będzie nam, możemy jeszcze jedną farmę wspólną grzybów lub, lub dwie farmy grzybów oddzielnie. Zależy, ile grzybów znajdę. Dobra. Tu coś się buduje, to to wam teraz tylko pokażę, co tu się buduje. Tu się buduje taka poczekalnia, poczekalnia górnicza. To tam się schodzi na dół, zejdźmy sobie. Jak widzicie, to jest ta kopalnia, co wtedy mówiłem, że tam kopię. Zaczynam, to znaczy kopać. To teraz to jest, się przemieniło w ło. Nie widać końca. To już jest. To nie ma końca. To nie ma już nic. Jesteśmy wolni. I tu jest jaskinia. Tu też, tu też jest jaskinia, tylko je zakopałem. Tu po prostu je zostawiłem, bo tam jest lawa. Ale chodźmy dalej. I tam już widzicie, że się kończy. I tam już dalej nic nie ma. No tylko zostawiłem tak. Dobra, biegnijmy. Fajnie na F pięć wygląda. Takie zostawiamy za sobą kwadraty. Zauważyliście to? A jeszcze szybciej jak skaczemy. Hopla, hopla. Jeżeli ktoś u mnie nawet tak przyzwoicie jakieś... Nie musi być jakoś epicko, nie wiem, coś takiego. Intro zrobić, bo jak wiecie... Jak już pewnie widzieliście moje stare intro, a mi to nie za bardzo wychodzi, to proszę do mnie napisać, skontaktujemy się, zgramy. Będzie oczywiście za to nagroda. Nie będzie to duża nagroda, ale zawsze jakaś będzie. Mm. Zaraz sobie więcej pozwiedzamy tego. Tylko zróbmy sobie tutaj. Okej. A wszaczy, wszaczy, lubię jak się mięso, znaczy jak się jedzenie stakuje, bo to jest bardzo przydatne. <clears throat> Taki był mały błąd, bo zrobiłem więcej tego, bo myślałem, że tak samo jak z piaskowca, że jak się ułoży stone na stone i potem sobie cztery, to wychodzi jeden, a tu się okazało, że z czterech wychodzi cztery, więc się przeliczyłem i zrobiłem za dużo. Teraz mi się też podoba, jak tak się poruszamy tym myszką, to tak nam się te przedmioty tak na bok latają. To jest fajne. Mm, tutaj. Nie. Jedzenie. Tutaj. Rośliny tutaj. Tu jedzenie. Okej, co jeszcze miałem wam pokazać? Aha, jeszcze tam.
Oj. Jak ja dawno nie robiłem odcinka. <clears throat> Trochę się domku nic nie zmieniło za bardzo. Tylko trochę bardziej oświetlony jest. Owieczka. I tutaj jest moja farma. Taka mała farma y, papkinów i melonów. Tu właśnie mam jednego melona. Zniszczmy go sobie. Trzy. Sześć. Weźmy sobie papkina jeszcze. Tylko nie rozumiem, dlaczego mi tamte dwa nie rosną. Dobra, później to tego. A właśnie niech tamto jedno rośnie. Tak się da zrobić? O, możemy więcej nasionek robić. Pięknie. Dobra, to muszę zapamiętać. Niestety, jak wiecie, z dyń się nie da robić. <laughs> Ale pochodzimy sobie z dynią trochę. Mogliby jeszcze trochę to dynię, dynię poprawić, bo trochę by się przydało ją ulepszyć. Tak prawdę mówiąc, to jest moja pierwsza dynia. A wiecie co, jeszcze jednego psa tu gdzieś widziałem, latał sobie, tylko mi uciekł. I dupa. Czekajcie. Nie wiem, czy dynię zaliczyć do roślin. A nie, roślin, bo teraz już można je tego sadzić. To już są rośliny. Zrobię sobie dwa nasionka tego. Melonów. I sobie tu wsadzę je tutaj też. Okay. A jedzenie tutaj walnę. Okej, to się jeszcze szybko wybierzemy. Pokazać wam, co tu jeszcze wymyśliłem ciekawego. Była długa przerwa. Okej, następną rzeczą jako... Tam, tam jest, jak tam widzicie w oddali, tam jest moja wysepka, gdzie piasek kopię. To już pewnie wiedzieliście. Tutaj, tutaj będzie powstawała wieża obserwacyjna, którą będzie mógł, będę mógł podziwiać. Wiecie co? Stworzyłem ten świat w becie jeden kropka siedem i mi się właściwie, tak można powiedzieć, tutaj taka większa rzeka naturalnie wytworzyła. Chociaż tam mam wielki biom morza. Więc czekajcie, zaraz y, zrobię taki malutki kacik i się zaraz pojawimy na czubku tego, mm, czubku generatora. Zaraz wracam. Jak widzicie, już doszedłem do czubka generatora, to mi się zgenerowała mapa i to tak wygląda teraz. W. Ucięło mi w połowie w ogóle cały świat i teraz tutaj się wygenerował mi wielki biom morza. O dynię jeszcze tu sobie wezmę sobie przy okazji. Hop. Okej. Dużo tych dyń. Okej. W jakimś odcinku jeszcze wyruszymy tam w ten nowy, nowy wygenerowany świat, żeby poszukać jaskiń i opuszczonej kopalni. To będzie wielka, wielka wyprawa Plamusa na opuszczony kraj czegoś tam. Dobrze, ale my, to nie jest jeszcze na razie nasz cel, my zmierzamy dalej. Zmierzamy dalej do tamtego krańca wygenerowanego świata mojego starego, żeby wam coś pokazać. Według mnie to jest epickie, co tam się wygenerowało. Ale to są moje tylko przypuszczenia może.
Już słońce zachodzi. Ale zobaczcie na to. Zobaczcie na te piękne góry. Coś mi się nie, nie wczytuło. Te piękne góry. Zobaczcie. Cześć, to już? Nie, to nie może być. Patrzcie, i tu jest koniec generatora mapy. Tam mi się woda wylewa. O, tam lawa nawet się leje w połowie generatora. To jest dziwne właśnie. Eee. Okej, gdzie jest moja łódka? O, dobra. Po prostu my, ja chcę wam tam popłynąć i pokazać wam, co tam jest w ogóle. Bo nie, nie jesteście za bardzo skumaci, a ja tam już byłem troszeczkę i zwiedzałem. Nie, nie przyznam się. Ale zobaczcie na te góry. Patrzcie. Czy to nie jest piękne? E, czekajcie, wejdę tam szybko i zaraz włączę nagrywanie. Nie no, musiałem jeszcze włączyć, zobaczcie na to. Ten widok jest przepiękny. Dobrze, nie będę wam przedłużał jeszcze raz. Nie, jeszcze zobaczcie ten widok. Czy to nie jest jeszcze bardziej piękny? Spójrzcie, jak to się pięknie wygenerowało. To naturalne takie, nie wiem jak to nazwać, takie plamy. Piękne. Dobra, wchodźmy dalej. Gdzie jest mój dirt? Okej. Tu jest. Gdzie? A, nie chciałem tego. Okej, już jesteśmy prawie na miejscu. Już, już, już. Okej. Już jesteśmy na miejscu. Okej. Patrzcie. Okej. Oh yeah. Wywalić to, bo mi już niepotrzebny dirt, tego za bardzo nie używam. Okej. Więc tu był Plamus, a to był kolejny odcinek Zagrajmy w Minecraft na single playerze. Geronimo!